Rynek Nowego Miasta powstał na przełomie XIV i XV wieku. Został spalony w XVI wieku, najechany przez Szwedów w XVII wieku, no a później już praktycznie doszczętnie zniszczony podczas Powstania Warszawskiego przez nazistów. Można by rzec, że naród polski miał marzenia za każdym razem, żeby go odbudować. Dziś będę mówić o marzeniach organizacji Woźniakowskiej Nieruchomości, które mamy dokładnie dwa. W 2017 roku tylko 24% klientów było zadowolonych z jakości usług agencji nieruchomości w Polsce. W 2021 zostały przeprowadzone badania przez agencję IQS na zlecenie Otodom i już 50% klientów było zadowolonych z jakości usług agencji nieruchomości, a 61% deklarowało ponowną chęć skorzystania z agencji. To dobra tendencja, ale uważam, że wciąż za mało i wciąż nam brakuje. Marzeniem Woźniakowskiej Nieruchomości jest profesjonalizacja zawodu i znacznie lepszy odbiór wśród klientów w Polsce. Żeby to miało miejsce, jakość oferowanych usług przez agencję nieruchomości w Polsce musi znacznie wzrosnąć. Tendencja i sposób pracy musi się zmienić diametralnie, bo uważam, że to my, agenci, powinniśmy wymagać od siebie profesjonalizmu i wysokiej jakości usług i poprzez to zmienimy rynek. Ale jest to marzenie, na które Woźniakowski Nieruchomości ma wpływ, ale nie stuprocentowy. Myślę, że agenci mają swoje za uszami. Jest kilka praktyk, które wymaga potępienia. W swojej siedmioletniej karierze widziałem naprawdę wiele i są to sytuacje zadziwiające. Na przykład, gdy przychodzę do agencji, dzwonię na konkretną ofertę, informując, że mam klienta, który chciałby przyjść, obejrzeć tą nieruchomość i prawdopodobnie ją zakupić. A agentka po drugiej stronie mi mówi, że ona nie współpracuje z drugą agencją, czyli zależy jej na prowizji z dwóch stron transakcji. Więc ja się pytam, w jaki sposób ty, drogi agencie, wtedy reprezentujesz interesy strony sprzedającej? Inną złą praktyką jest po prostu bezczelne kopiowanie, a tak naprawdę ukradzenie ogłoszeń bezpośrednich właściciela i przychodzenie z klientem rzekomo z bazy. Myślę, że też jednym z mocnych czynników jest to, że agencje bardzo często nie edukują i nie wspierają swoich agentów, więc oni po prostu błądzą na rynku nieruchomości. Ale te błędy są też również po stronie klientów. Poprzez oczekiwanie od agencji, że będzie sypać z klientami po prostu z rękawa. No nie można oczekiwać od agenta, że on nie przychodząc na nieruchomość, nie sprawdzając kwestii prawnych, będzie przyprowadzał wartościowych klientów na tą nieruchomość. Przecież on wcześniej musi poznać, zrozumieć daną nieruchomość, żeby dobrze o niej opowiadać i dobrze ją przedstawiać. To trochę tak, jakby od lekarza oczekiwać diagnozy bez badania.
Marzeniem Woźniakowskiej Nieruchomości jest osiągnięcie opinii najlepszej agencji nieruchomości w Polsce, ale najlepszej poprzez jakość świadczonych usług przez nas. Nie zależy nam na tytułach, artykułach czy wywiadach. Nie. Nam zależy na tym, żeby każdy nasz partner, czyli każdy nasz klient, uważał nas za najlepszą agencję nieruchomości w Polsce, bo najlepiej obsługujemy każdego klienta. Zapraszam Was do komentowania. Zapraszam Was do dyskusji na temat dzisiejszego filmu. Jestem bardzo otwarty na Wasze opinie i ciekawy ich, także kto wie, do zobaczenia.